Cześć, dzisiaj na moim kanale będzie o zdobieniu paznokci. Gdy zobaczyłam tylko te zdobienie na Instagramie, to po prostu od pierwszego mm, spojrzenia, od pierwszego zauważenia tak bardzo mi się to spodobało, że wiedziałam, że to zrobię na swoich paznokciach. I pomyślałam, że w sumie pokażę Wam, jak ja to zrobiłam, bo może niektóre z Was również y, zakochają się w tym zdobieniu i będą chciały to wykonać na sobie. Przechodząc do rzeczy, wykorzystałam trzy odcienie lakierów. Można również skorzystać tylko z dwóch i będzie to wystarczające. Oczywiście również potrzebna jest do tego baza, jak również top, przydatny również będzie odtłuszczacz, cieniutki pędzelek i coś, na czym będziemy mogły mieszać te lakiery. Ja akurat tutaj wybrałam sreberko. Na początek oczywiście przecieram sobie paznokcie odtłuszczaczem. I zaczynam od bazy, ale tę bazę nakładam tylko na te paznokcie, które nie będą miały na razie wzorków, ponieważ te paznokcie, które będą miały na sobie ten wzorek, czyli to geometryczne ombre, pokryję później. Wkładam do lampy na dwadzieścia sekund. Czas naświetlania oczywiście zależy od tego, jakiej lampy używacie. Sięgam teraz po kolor i będzie to zero zero pięć. Nakładam go na paznokciu środkowego palca. Najjaśniejszy odcień rozprowadzam po najmniejszym paznokciu. Oczywiście to, jak dobierzecie sobie kolorystykę i odcienie na pozostałych paznokciach, gdzie nie ma zdobienia, zależy od Was, ale ja Wam pokazuję przy okazji, czego ja akurat użyłam. I nude odcień nakładam na kciuka. Oczywiście nakładam dwie warstwy tych odcieni i za każdym razem wkładam do lampy. Pozostało już nałożenie topu na paznokcie, które pozostały już pokryte lakierem. A na pozostałe dwa paznokcie, których wcześniej nie pokryłam, nakładam bazę i naświetlam w lampie. No to zaczynamy zdobienie. Przygotowuję sobie już lakiery, które będę mieszać i najpierw nakładam najjaśniejszy odcień na sreberko i również dokładam ten ciemniejszy kolor. Moją bazą jest ten jasny odcień, nakładam go na całą płytkę paznokcia.
Utrwalam w lampie i przechodzę do zdobienia. Na początek mieszam sobie te dwa odcienie, by uzyskać trochę ciemniejszy odcień niż ten najjaśniejszy, którego używałam na całe paznokcie. Mieszam, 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 by uzyskać odpowiedni odcień. I jeszcze na wacik nalewam sobie odtłuszczacz, po to, by przecierać sobie pędzel, którego czyszczę za każdym razem, gdy go używam. To znaczy, gdy zaczynam nakładać nowy odcień i zaczynam robić wzorek. I to jest tak naprawdę taki prosty wzór, który robiłyśmy, myślę, że każda z nas robiła w szkole, w podstawówce. To są takie, powiedzmy, trójkąciki. I jak widzicie, od samego dołu jeszcze robię taką linię i wypełniam te trójkąciki. Za każdym razem wkładam te paznokcie do lampy i zaczynam przyciemniać ten odcień, którego wcześniej używałam. Dokładam sobie niewielką ilość tego ciemniejszego lakieru i teraz robię ponownie trójkąciki, tylko w przeciwnym kierunku. I widzicie, od dołu zaczynam wypełniać. I tak naprawdę cała filozofia e, zrobienia tego zdobienia na paznokciach. Jeszcze, jeżeli e, wyjdzie Wam nierówno ten trójkąt, albo na przykład nie jest super ostry, to wystarczy przeczyścić sobie ten pędzelek, tak jak wcześniej pokazywałam, e, na waciku z cleanerem i wyrównać sobie te linie, żeby wszystko wyszło ostro, ładnie, płynnie, żeby było równe. Oczywiście włożyłam do lampy, ponownie przyciemniam sobie kolor i robię kolejne ślaczki. Jak widzicie, jest to bardzo proste i tak naprawdę nikomu nie sprawi to trudności, tylko wystarczy właśnie mieć precyzyjny pędzelek. Tutaj sobie oczywiście czyszczę, bo widać, że są te trójkąciki niezbyt e, ładne, niezbyt ostre. Na koniec wystarczy już tylko nałożyć top, utrwalić w lampie i tak naprawdę skończone.
Mam nadzieję, że skorzystacie z tego filmu i również tak jak ja zakochacie się w tym zdobieniu. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia. Cześć!